Delfiny, dziesięć ciekawostek. I po pierwsze oczywiście mówimy tutaj o ssakach, a nie o rybach. Czyli są to zwierzęta, które oddychają powietrzem atmosferycznym, tak jak my ludzie. Mają zwykłe płuca, można by tak powiedzieć, tu nie ma żadnych skrzeli, tu nie ma innych form oddychania pod wodą. Nie, delfiny muszą się wynurzać, żeby mogły oddychać. I w zależności od gatunku, tych gatunków jest wiele, potrafią spędzać pod tą wodą do sześciu, a nawet do piętnastu minut. Więc to są zwierzęta, które tak jak my należą do ssaków i oddychają tym samym powietrzem, którym oddychamy my. I jeśli chodzi o to, jak pobierają to powietrze, to mają nozdrza, no taki pojedynczy otwór na górze ich głowy, powyżej oczu. I to właśnie ta taka dziurka, za pomocą której oddychają. Mam nadzieję, że osłonięcie mikrofonu od wiatru poprzez kurtkę działa. No i druga ciekawostka, oczywiście mamy delfiny słonowodne, czyli te, które żyją w morzach i oceanach, w wodzie słonej, te, które najczęściej kojarzymy z delfinami, ale są też delfiny słodkowodne, które żyją w rzekach. One kiedyś zostaną omówione. To jest bardzo też ciekawa historia, jak wszystko. Ale jeśli mówimy o delfinach, nawet tych słonowodnych, o delfinowatych, to tutaj mamy wiele gatunków. I w tym materiale głównie mówimy o delfinie butlonosym, o delfinie zwyczajnym, a przecież do delfinowatych należą na przykład orki. Tak, orka oceaniczna należy do delfinów. I na te delfiny na przykład poluje, no, na inne walenie też. Ale trzeba pamiętać, że mamy i delfiny słonowodne, żyjące we wszystkich morzach i oceanach, chociaż tutaj trzeba pamiętać, że raczej preferujące te obszary, gdzie ta woda jest jednak ciepła. Nie tylko ze względu na to, że jest po prostu ciepło, ale też ze względu na to, że tam pożywienie, ilość tego pożywienia jest większa, jest łatwiej dostępne. Żyją też oczywiście w stadach. Tu dużo zależy od ilości pożywienia, od gatunku i takie stado może liczyć kilkanaście, kilkadziesiąt, a nawet kilkaset osobników, kiedy tego pożywienia jest bardzo, bardzo dużo. No im mniej pożywienia, im te warunki nie są tak sprzyjające, żeby te stada były większe, na przykład kilkunasto czy też kilkudziesięcioosobowe, tym te stada właśnie są mniejsze, niekiedy żyją też w parach. Może trzecia ciekawostka, czyli wielkość. I delfin butlonosy ma długość od stu dziewięćdziesięciu do trzystu osiemdziesięciu centymetrów, tak, do prawie czterech metrów i waży od stu trzydziestu pięciu do sześciuset trzydziestu pięciu kilogramów. Delfin zwyczajny od stu dziewięćdziesięciu centymetrów do dwustu pięćdziesięciu, od osiemdziesięciu do stu pięćdziesięciu kilogramów. Delfiny białonose od dwustu czterdziestu do trzystu dziesięciu centymetrów i od stu osiemdziesięciu do trzystu pięćdziesięciu kilogramów. Ale wspomniana orka oceaniczna, o której będzie odrębny materiał, tak samo jak o delfinie butlonosym, to już nawet prawie dziesięć metrów długości i ponad sześć i pół tony masy. Nawet tak duże potrafią być te Orki oceaniczne, przedstawiciele delfinowatych. Inteligencja. I tak, jeśli chodzi o delfiny, to są one uznawane za drugie pod względem inteligencji zwierzęta na naszej planecie, oczywiście po nas. Oczywiście ciężko określić tą inteligencję, tutaj te wszystkie testy na inteligencję, jakie my używamy, są mm, nieskuteczne względem właśnie delfinów, ale delfiny potrafią wykorzystywać narzędzia. Tak, potrafią nałożyć gąbkę na swój nos, żeby sobie nie poobijać nosa. Potrafią się uczyć, ale potrafią też uczyć inne delfiny. My bardzo nie doceniamy tego wpływu umiejętności uczenia się i umiejętności uczenia innych, jeśli chodzi o inteligencję. No ale jeśli chodzi o uczenie, to nie zawsze jest ono skuteczne. Dodatkowo mają swój język, o którym będzie w jednej z ciekawostek. Potrafią rozwiązywać problemy, potrafią tworzyć bardzo silne więzi społeczne. I jest wiele innych zagadnień, które powodują, że uważamy delfiny za niesamowicie inteligentne zwierzęta, oczywiście ograniczone z, przez środowisko, w którym żyją. Tutaj pamiętajmy, że nie mogą wykorzystać na przykład, tak jak dajmy na to szympansy, mocno rozbudowanych zdolności, jeśli chodzi o umiejętność manipulowania za pomocą rąk. One są jednak przez wodę, przez ich budowę ograniczone, ale delfiny są od tych szympansów inteligentniejsze. Co jeszcze? Oczywiście budowa, wielkość ich mózgu też ma znaczenie. Dodatkowo, jeśli chodzi o ten mózg, to on jest bardzo pofałdowany. Ta kora mózgowa jest ba- bardzo pofałdowana, co przekłada się na to, że oczywiście tutaj ta powierzchnia, tak to ujmijmy, jest większa. Więc inteligencja delfinów jest na bardzo wysokim poziomie. No tutaj wystarczy powiedzieć, że delfiny, które żyją w nieodpowiednich warunkach, przetrzymywane przez ludzi, no mogą popaść w problemy dotyczące ich umysłów i źle skończyć. Wręcz w niektórych miejscach na świecie uważa się, że delfiny powinny być chronione właśnie ze względu na to, że ten poziom inteligencji jest tak duży, że one powinny być chronione właśnie tak jak ludzie, ze względu na to, że jest to gatunek już uznawany za inteligentny. Czyli szukamy pozaziemskiego, inteligentnego życia w kosmosie, szukamy tych obcych, a w rzeczywistości możemy mieć takie inteligentne życie właśnie dzięki delfinom, <laughs> dzięki właśnie temu, że one są tak inteligentne. O inteligencji delfinów też musimy kiedyś porozmawiać, czyli czy kiedykolwiek uda się z nimi skomunikować. No ale przejdźmy do piątej ciekawostki, do tego, co jedzą delfiny. Poczekajcie, przestawię kamerkę. O, może będzie lepiej.
I są to zwierzęta drapieżne. Tak, delfiny są zwierzętami drapieżnymi, polującymi w tych morzach, oceanach i rzekach w przypadku tych delfinów słodkowodnych na ryby, na głowonogi, na skorupiaki, na mięczaki. No, najczęściej są to ryby. Tutaj też jest taki podział, że te delfiny z tymi długimi nosami, pyskami, przeważnie skupiają się na polowaniach na ryby, a te z krótszymi pyskami głównie na głowonogi. Oczywiście delfin, kiedy widzi coś, co jest do zjedzenia, to jak najbardziej to upoluje. I ten długonosy też może polować na głowonogi. Nie ma sprawy, żeby ta kałamarnica, ośmiornica i tak dalej były przez nie zjadane. I one prowadzą bardzo skuteczne polowania ze względu na to, że żyjąc w tych stadach potrafią to stado osaczyć, zaskoczyć, potrafią wykorzystać swoją inteligencję, umiejętność komunikacji się z innymi delfinami do skuteczniejszego polowania. Więc gdy mowa o delfinach, to są to zwierzęta drapieżne, żywiące się rybia, rybami, skorupiakami, głowonogami, no tym, co się da w tej wodzie upolować. Szósta ciekawostka, oczywiście delfiny są znane z tego, że są to zwierzęta, które posiadają empatię, mają zachowania altruistyczne, to znaczy duża część ich zachowań, na przykład względem rozbitków, jest już uważana za zachowania altruistyczne. I oczywiście w większości przypadków tak jest, tylko że trzeba pamiętać, że delfiny to też zwierzęta drapieżne, zwierzęta, które są inteligentne, ale doskonale wiemy na naszym przykładzie, że inteligencja nie oznacza od razu empatii, dobrych skłonności, dobrych uczuć do wszystkiego. Zdarzają się przypadki, nie wiemy czy z zabawy, czy specjalnie, że taki delfin może przeszkadzać płetwonurkowi, próbować go podtapiać. Często wiele osób marzy o tym, żeby na przykład pływać z delfinami i o ile to jest oswojony delfin, to tutaj takich wielkich problemów najprawdopodobniej nie ma. Nie wiem, nigdy nie oswajałem delfina, ani z nimi nie pływałem, ale jeśli chodzi o dziko żyjące delfiny, to tutaj raczej się odradza tego pływania, tego wchodzenia w kontakt. Z reguły powinno to być oczywiście coś przyjacielskiego. To są bardzo ciekawskie zwierzęta, to są zwierzęta, które chcą wiedzieć, co się wokół nich dzieje, ale jednak to jest dzikie zwierzę. Nie wiadomo, jakie doświadczenia ma ten niesamowicie inteligentny delfin z kontaktami z ludźmi. Jeśli chodzi o siódmą ciekawostkę, to samica po okołorocznej ciąży rodzi najczęściej jednego młodego, którego przez rok, przez półtora karmi mlekiem, tak, to ssaki, tylko że te młode nie mają warg. No i to mleko musi być wstrzykiwane do ich ust. To nie wygląda tak jak u nas, czy też przy dużej ilości innych ssaków. Tutaj o stekowcach nie mówimy, tutaj to jest troszkę inny odłam, jeśli chodzi o ssaki. No widzicie, że ptaki, chociaż prawie połowa grudnia, jak najbardziej są aktywne. Chyba mikrofon to zbiera. I jeśli chodzi o to, kiedy one będą mogły mieć młode, to w zależności od gatunku. U samic od trzech do pięciu, sześciu lat, u samców troszkę dłużej, od pięciu do ośmiu lat. Jeśli chodzi o długość życia, to najczęściej podaje się ją na kilkanaście lat, chociaż istnieją mm, informacje, że niektóre gatunki delfinów potrafią żyć czterdzieści, pięćdziesiąt, a nawet do sześćdziesięciu lat. Ósma ciekawostka to oczywiście echolokacja. Tak, delfiny potrafią wykorzystywać echolokację, czyli potrafią mm, emitować dźwięki, które po odbiciu od obiektów, które je otaczają, wracają, są odbierane i analizowane, co daje delfinom taki obraz otoczenia. My używamy wzroku. Delfiny też używają wzroku i tak ten wzrok jest najczęściej bardzo dobry. On jest przystosowany do tego, żeby widzieć i pod wodą, i nad wodą, ale ta echolokacja potrafi im widzieć tam, gdzie wzrok nie sięga, czy też nie jest aż tak skuteczny. I jeśli chodzi o to, jak emitują te dźwięki, to te dźwięki powstają, kiedy jest wydmuchiwane to powietrze przez ten otwór w ich głowie i to jest wszystko, ten dźwięk jest skoncentrowany przez taki melon, to jest tak zwany melon, czyli taki zbiornik tłuszczowy w ich czole i tam jest soczewkowany, koncentrowany i on jest niejako kierowany w odpowiedni sposób. Te powstają w ten sposób odpowiednie fale dźwiękowe. Po tym, gdy dojdzie do odbicia tych fal o jakieś obiekty, które je otaczają, otaczają w znaczeniu otaczają delfiny, one wracają i w dolnej szczęce delfinów jest taki kanał tłuszczowy. Ta szczęka jest pusta i tam jest taki kanał tłuszczowy, który doprowadza te fale dźwiękowe, ten wracający, odbity dźwięk do ucha środkowego. Tam te informacje trafiają do mózgu, który w odpowiedni sposób, analizując te informacje, jest w stanie dać obraz otoczenia delfina. Gdzie jest jakiś obiekt, z jaką prędkością się porusza, jaki to obiekt. To jest na tyle rozwinięte, że nawet te fale dźwiękowe mogą jakiś obiekt znajdujący się zagrzebany w dnie, no na przykład coś do zjedzenia tam wyłapać. To jest coś, co nie jesteśmy sobie w stanie tak wyobrazić, oczywiście w różnych filmach i w inny sposób próbuje się nam to pokazać. No, nasz mózg tego nie potrafi. Ale to jest taka niesamowicie ważna, skuteczna forma widzenia, troszkę innego, dodatkowego, którą posiadają właśnie delfiny. Czyli delfiny nie tylko są inteligentne, ale też widzą więcej niż my. Może przejdźmy do przedostatniej ciekawostki, czyli do wspomnianego języka delfinów. I on nie polega tylko na wydawaniu świstów, gwizdów i innych dźwięków nie zawsze przez nas słyszalnych. Tutaj też są to różne gesty, to jak się porusza, skacze, macha, ten delfin, chociaż główną podstawą tego języka jest oczywiście te dźwięki, są głównym elementem tego języka i tak, to, że mówię język, oznacza, że wiele osób uważa, że to, jak porozumiewają się delfiny, spełnia to wszystkie, wszystkie, nie wszystkie, spełnia jednak warunki bycia językiem. Ponieważ tak, język, bycie językiem też musi oznaczać spełnianie wielu warunków. I tak, delfiny mają swoje imiona, mają wiele przeróżnych słów, wyrażeń, które pozwalają im się komunikować, ostrzegać, mówić, że coś gdzieś się znajduje oraz na przykład dbać o więzi społeczne. Dodatkowo delfiny żyjące w różnych miejscach mogą mieć różne dialekty, mogą te języki się różnić od siebie. Tutaj pamiętajcie, że one też tych języków muszą się nauczyć. W znaczeniu te młode są uczone tego języka, muszą mieć nadane w jakiś sposób imię, no to też jest dosyć ciekawe, ale też skomplikowane. I tak my do końca nie rozszyfrowaliśmy jeszcze tego języka delfinów. Tutaj prace trwają, tutaj wiele osób ma wielkie nadzieję, że może nam się uda w końcu skomunikować z innymi istotami niż tylko z ludźmi. Chociaż myślę, że jeśli chodzi o komunikację, to my z ludźmi pomiędzy sobą mamy na tyle duże problemy, a tu dopiero co o, mówić o komunikacji z delfinami, które jednak mogą w zupełnie inny sposób postrzegać rzeczywistość, ich mózgi mogą zupełnie inaczej działać i ta komunikacja nie będzie taka, jak się niektórym wydaje, że to będzie komunikacja, która pozwoli tak rozmawiać z delfinami jak z innym człowiekiem. No ale to też jest bardzo ciekawy temat. Dziesiąta, ostatnia ciekawostka. Tak, delfiny można w odpowiednich warunkach oswoić. One są zwierzętami, które dzięki inteligencji, dzięki niekiedy chęci współpracy nie tylko są na przykład w delfinariach, nie tylko służą na przykład do różnych działań, żeby pomagać ludziom, ale są też wykorzystywane na przykład, żeby poszukiwać miny, jakieś ładunki niebezpieczne, czy też były szkolone nawet, żeby zwalczać przeciwników, tych ludzkich. To znaczy ludzie trenowali delfiny, żeby oni, one zwalczały tych przeciwników dla tych ludzi. Więc z delfinami, z ich szkoleniem nie zawsze to wyglądało i myślę, że nadal nie zawsze to wygląda, że to jest prowadzone z takich pozytywnych pobudek. Tak żebyście zdawali sobie sprawę, że człowiek nawet delfina, no ale nie tylko, potrafi nauczyć wielu zachowań, czy też próbuje go wykorzystać do takich niecnych celi. Oczywiście o delfinach jeszcze kiedyś porozmawiamy i o orkach oceanicznych, i o orka, orkach, o delfinach butlonosych i o innych, o ich inteligencji, o ich języku, ponieważ to są tematy Każdym z nich można by się zająć i mówić przez dziesiątki minut. Mam nadzieję, że Wam się to spodobało. Dziękuję za to, że jesteście. Sobotni materiał niestety wypadł, ale niekiedy trzeba być świętym Mikołajem. Bardzo dziękuję Wam za to, że jesteście, że oceniacie, komentujecie, subskrybujecie, że polecacie te materiały, że komentujecie. Bardzo Wam za to dziękuję i oczywiście zapraszam Was ponownie.